Bobrowniki TV. Najświeższe informacje z regionu. Bobrowniki TV. Regionalna telewizja internetowa.
Barbara Dziuk, radna Sejmiku Województwa Śląskiego. Dzisiaj w Bytomiu przeżywamy 50-lecie obchodów powstania Bolka i Lolka. Jesteśmy gośćmi Opery Śląskiej przy współpracy, patronacie honorowym prezydenta miasta Bytom, pana Damiana Bartyli. Zaprosiliśmy dzieci z całego województwa śląskiego, aby dzisiaj przeżywały wspólnie urodziny 50-lecia Bolka i Lolka. Dzisiaj jest również rozstrzygnięcie konkursu. Z Bolkiem i Lolkiem razem dbamy o ekologię i zdrowie. Będzie wręczenie nagród, ponieważ te postacie edukują młode pokolenie, aby miały właściwe wzorce zarówno w zachowaniu, jak i właściwym przyszłym życiu, postępowaniu. Szanowni Państwo, Bolek i Lolek mają 50 lat. Myśmy się na tych bajkach wychowali i chciałabym, żeby to młode pokolenie zarazić tą wspaniałą bajką, która jest ponadczasowa, bardzo wartościowa i do której obejrzenia zachęcam wszystkich mieszkańców województwa śląskiego. Dziękuję telewizji Bobrowniki TV za współpracę, za współorganizowanie. Dziękuję wszystkim, którzy okazali życzliwość młodzieży, jak również Fundacji Zwiastun, która jest partnerem w tej akcji, jak również w innych akcjach dotyczących województwa śląskiego. Pozdrawiam Państwa serdecznie z Bytomia, z Opery Śląskiej. Barbara Dziuk, radna Sejmiku Województwa Śląskiego. Moi kochani, dzisiaj przyjechaliście do Opery Śląskiej. Dzięki życzliwości dyrektora i wszystkich pracowników będziecie przeżywać fantastyczny dzień przygód z Bolkiem i Lolkiem. Specjalnie do Was przyjechał Teatr z Bielska Białej, Teatr Inspiracji i wystawi dzisiaj przepiękną sztukę Bolek i Lolek, Świat to za mało. Kuba i Śruba świętują 50. urodziny Bolka i Lolka.
Dzisiaj są urodziny Bolka i Lolka!
No właśnie! Przecież czekamy na nich, mają przyjść, no!
Ale oni nie przyjdą.
Ale jak to chcemy się z nimi zabawić?
Oni pojechali bardzo daleko.
Ej, a skąd ty wiesz, że oni pojechali bardzo daleko? Właśnie. O?
No bo oglądałam film. Film o ich przygodach, oni są bardzo daleko w podróży dookoła świata.
Film! My też chcemy zobaczyć film! Basia!
Ej, Baśka, co ty robisz?
Dlaczego Basia nie chce nam włączyć filmu?
No pokazałam wam, jak się go włącza, to teraz zróbcie to sami.
No tak, no tak!
Tu. Hajda, hajda!
Wow!
Bobrowniki TV. Najświeższe informacje z regionu. Bobrowniki TV. Regionalna telewizja internetowa.